Siema, z tej strony Krantiks, a to kolejny odcinek, znaczy no pierwszy odcinek z Drogi do Golda. Status rangi wygląda brąz 3, 31 punktów. No. Sklepik na dzisiejszy to tak. Spektra. Taki Vandal. Fajny szeryf. I mniej fajna kosa. Także lecimy. Ascent. Ja zagram sobie Harborem, bo strasznie lubię nim grać ostatnio. Znaczy mam dwa ostatnie rankedy, jakimi grałem nim, to wygrałem.
Kwiat na silnym wietrze drży, jednak ja kwiatem nie jestem.
Już myślałem, że będę czekał kurwa 3 godziny. Dobra, nie wiem, na Ascencie nie wiem totalnie gdzie pójść. Nie wiem, pewnie pójdę A. Nie wiem, znaczy tutaj na razie nic nie zrobię tą chyba umiejętnością. Chociaż nie wiem, mogę zrobić tak, że to im wywalę. Po prostu, że będą mieli trudno przejść. Nie wiem. Coś takiego. Najpierw bym musiał wiedzieć, że tu są. Tam do nich.
Przeładowuję.
No.
Przeładowuję.
No i to tyle. Czy lecę. Czemu ja mówię lecimy? Nie wiem, wy nie gracie ze mną, ja gram, kurwa. Tylko oglądacie, jak ja gram. O, żebym dostał.
To dla ciebie.
O, dzięki. O Boże, nie, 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 nie. To się nie stało. Nie widzieliście tego. Dobra, wstawię to. Bynajmniej statystyk nie mamy za dobrych. Kurwa, nie mamy. Nie mam.
Zalewam ich!
Okej. Okay. Nie, ja musiałem się wycofać.
Spike podłożony.
Przeładowuję.
O nie, lagi.
Pora na falę!
Ło!
Zachowaj sobie swój relikt. Cel załatwiony.
Dead.
Widzę wroga na A. Przeładowuję.
Dobra, zachowałem. Nie wspomniałem o tym, że jakby będę miał, jak wbiję Silvera, to będą odcinki z Erykiem. Z drogi do Golda. Bo on ma Golda, a ja nie. Bo jestem bambikiem w tę grę.
Wciąż próbują? Cel zlikwidowany.
Spike leży na B.
O chuj.
Został jeden wróg. Spike leży w strefie odrodzenia atakujących.
Chłop co robi? Tylko tak celownik dziwnie trzyma.
Spike w strefie odrodzenia atakujących.
O ja pierdolę. Jak wejdą, to ja rzucę ulta może?
Zalewam ich! Odwróćmy losy tej walki!
Dobra, nie wiem.
Pora na falę! Leć!
O, to był fart totalny.
Ładnie wiem, gdzie jesteście.
No ja kurwa też.
Tarcza się pojawia.
Ginęła, ale ja też zginąłem, bo nie miałem co zrobić już. O Jezus. Kurwa no. Dobra.
Ten wróg był ostatni.
Dobrze, że zabrałem mu killa. <laughs>
Tam! Bycia.
Jeden dead. Ja pierdolę, jestem zjebany.
Spike leży na A. Został jeden wróg.
Dobra, zajebiście.
Do widzenia.
Dead, jeden.
Doskonale.
Dobra. 15-5. Dobra, są zajebiste staty.
Włożony.
A, dobra, jazda. Jak ja go nie zabiłem?
Został jeden wróg.
Przeładowuję.
Ja se zablantuję.
Sprawdzam teren.
Szelhat.
Został jeden wróg.
No i essa.
Nie po... Ult gotowy.
No co kurwa za...
Załatwiłam wroga.
Tam. Za wolno.
Jeden dead.
Tutaj!
Został jeden gracz. Został jeden wróg.
Mam cię.
Zostało 30 sekund.
Ja pierdolę.
Został jeden wróg.
No i S. Napierdalamy ich.
Albina. Tarcza się pojawia. Spike pod...
Został jeden wróg.
O kurwa, ale się wystraszyłem.
Proponuję ruszać! Nie podnoś się.
Dokładnie wiem, gdzie jesteście.
A, to jestem w dupie.
Został jeden wróg.
Mam cię, ult gotowy. Tutaj kończy się twoja podróż.
GG.
Atakujący wygrywają.
<clears throat> No i zajebiście.
A nie mówiłem, że ich zmiażdżymy?
No i S. Dobra, w końcu. Dobra, udało się. Jestem z siebie dumny, że nawaliłem prawie 30 bomb. 29,9. 35 punktów. No to zaraz będzie silverek. MVP gry oczywiście. Dobra, i to by było na tyle. Dajcie znać, czy się podobało. Zostawcie łapkę w górę, suba, dzwonek. No, siemano.